Wiadomo dlaczego, ani o czym, ale buja. Gata Only niezmiennie Chris MJ Flyover. Nowość przed 13 w Radiu SK. Po 13 też oczywiście kolejne hity, które dla was mam, ale będzie także dowód na to, że nie wszystko jest tym, czym się wydaje. I z taką myślą was zostawię, bo każdy będzie miał tutaj swoje skojarzenia. W Radiu SK po 13 między innymi Dawid Podsiadło, ale także Sabrina Carpenter wpadną, żeby zagrać.
Reklama.
RTV Euro AGD. Czas na wietrzenie magazynów. Obniżki na tysiące produktów. Pralka Haier Slim. Odświeżanie parowe. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką to 2899. Teraz za 2399 zł. I w tym roku nie płacisz. Do 40 rat 0% na cały asortyment. Z wyłączeniem produktów Apple. RRSO 0%. Promocja ratalna do 31 sierpnia. Regulamin w sklepach i na euro.com.pl.
Gdy twoje auto w bliskim kontakcie spotka inne auto, już wiesz, gdzie się udać. Auto Dubnicki. Blacharstwo, lakiernictwo, mechanika, holowanie oraz rozliczenia bezgotówkowe z ubezpieczycielami i auto zastępcze na czas naprawy. Auto Dubnicki. Koszalin Połczyńska 117.
Cenisz piękno, spokój i harmonię? Lubisz, kiedy wszystko wokół ciebie jest wyjątkowe? Wyjątkowi ludzie, wyjątkowe przedmioty i wyjątkowe miejsca. Dlatego z myślą o tobie stworzyliśmy apartamenty Rogowo Pearl, tuż nad brzegiem morza, blisko jeziora, z pięknym widokiem i orzeźwiającym krystalicznie czystym powietrzem. Tutaj każdy dzień będzie wyjątkowy. Rogowo Pearl.pl. Twoje miejsce nad polskim morzem.
Tydzień łazienek w Leroy. Co tydzień mamy coś wyjątkowego. Teraz przyszedł czas na czyste okazje na łazienki. Tylko do niedzieli. Zwracamy 200 zł na kupon w klubie za każdy wydany 1000 na ceramikę, kabiny, armaturę i meble łazienkowe. Pamiętajcie, tylko do niedzieli zwracamy 200 za każdy wydany 1000. Regulamin w sklepach i na leroymerlin.pl. No to raz, dwa na tydzień łazienek do Leroy.
Agencja Brussa zaprasza do amfiteatru w Kołobrzegu w sobotę 17 sierpnia na imprezę Back to Kazamaty. 12 DJ-ów na jednej scenie. Hazel, Sean Baker, Steve Morano i inni. Bilety w kasie amfiteatru, w sklepie muzycznym Flamenco oraz na kubybilecik.pl, biletyna.pl. Startujemy o 18:00. Zapraszamy!
Promolato w Hebe. Teraz zapachy Jimmy Choo, Tous, Lacoste i wiele innych aż do 60% taniej. Szczegóły w drogeriach i na hebe.pl.
Nie lubisz jeździć po sklepach? I super! Po kuchnię pojedziesz tylko do jednego, bo w Castoramie dostaniesz spersonalizowany projekt kuchni, a do tego aż 15% zwrotu na kartę podarunkową za zakup mebli kuchennych z wyposażeniem, w tym AGD.
Wszystko w jednym miejscu. Szczegóły akcji w regulaminie w sklepach i na castorama.pl.
Patrz, Barbara, ale w Media Expert jest mega.
No.
A tamta to jest mega.
Mega, mega.
Mega okazje w Media Expert. Na przykład automatyczny ekspres DeLonghi Rivelia. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką 3199 zł. Teraz za jedyne 2899. Z kodem rabatowym taniej o 300 zł.
Kochanie, która godzina?
Aniu, to już czas.
Na co?
Najwyższa pora, by odwiedzić Kodano Optyk.
Tak, słyszałam, że z okazji otwarcia 100 salonów wybrane okulary korekcyjne można kupić aż 60% taniej.
Okulary korekcyjne 60% taniej? Wow, takiej okazji nie można przegapić.
To widzimy się w salonie Kodano Optyk.
Lista producentów i regulamin akcji dostępny w salonach. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Podmiot prowadzący reklamę Kodano Optyk.
A tak właściwie o co biega z tą pomocą?
Dobre pytanie. W ósmym PKO Biegu Charytatywnym wspieramy psychologię i psychiatrię dziecięcą.
A kto może wziąć udział?
Każdy dorosły, który chce pomóc. To sztafeta. Wystarczy zebrać pięcioosobową drużynę i zgłosić do biegu w jednym z 12 miast Polski.
A dzieci też mogą biec?
Pewnie. Dla dzieci mamy bieg na trzech różnych dystansach. Przejmij pałeczkę pomocy i zgłoś drużynę na pkobiegcharytatywny.pl. Biegniemy już 14 września. Joanna Jóźwik.
PKO Bank Polski. Pomagamy z każdym krokiem.
To będzie ostatnia reklama.
Dycha, dycha, dycha.
Masz Lidl Plus? To masz dychę. W piątek 16 sierpnia aktywuj kupon o wartości 10 zł w aplikacji Lidl Plus i wykorzystaj go od razu w ten sam piątek przy zakupach za minimum 100 zł. Szczegóły oraz informacje o artykułach wyłączonych z akcji w aplikacji Lidl Plus.
I po reklamie.
Sponsorem programu jest Suzuki, producent hybrydowych modeli Suzuki Vitara oraz Suzuki S-Cross. Suzuki.pl. Sponsorem programu jest właściciel parku rodzinnego Play Park w Koszalinie.
Wioleta Jędrzejczyk-Betlińska. Okulary przeciwsłoneczne przydadzą się, czapka, krem z filtrem również. Myślę, że spokojnie można zaplanować dzień na zewnątrz. Co prawda będą spore zachmurzenia, ale słońce będzie przebijało się za chmur. Gdzieniegdzie według prognoz zapowiadane są przelotne opady deszczu. Nie będą one takie intensywne. Nie jesteśmy z cukru, możemy spokojnie wyjść na zewnątrz. Jeżeli chodzi o utrudnienia na drogach, więcej samochodów pojawi się przy centrach handlowych i sklepach wielkopowierzchniowych.
Sponsorem programu jest właściciel parku rodzinnego Play Park w Koszalinie przy Bohaterów Warszawy 24. Sponsorem programu jest Suzuki, producent samochodu Suzuki Vitara.
Wioleta Jędrzejczyk-Betlińska, witam w Eska Summer City. Jeżeli macie ochotę na coś ekstremalnego jak palenie gumy, pisk opon, to zajrzyjcie do Koszalińskiego Motoparku. Tutaj bezpiecznie, na jednym z bardziej technicznych torów w Polsce możecie sprawdzić swoje umiejętności na dwóch lub czterech kółkach. Do tego na miejscu działa wypożyczalnia go-kartów, a i można zorganizować męski, męsko-damski albo sam damski wypad na paintballa. Z kolei jeżeli wypoczywacie w obrębie Kołobrzegu, to przypominam, że do niedzieli trwa zlot samochodów z całego świata, czyli Baltic Dry and Fly Festival. I zobaczycie tutaj samochody od klasyków po super samochody. W programie także powietrzny popis akrobacyjny grupy Żelazny, wyścig na 1/4 mili, a także goście specjalni z branży moto.
SK.
Codzienne info o wakacyjnych imprezach.
SK.
Lato.
I jeszcze więcej hitów na czasie.
Podobno dzień bez rozczarowania, dzień bez zaskoczenia i dzień bez no, takiego zaintrygowania, które pojawi się w naszej głowie, to dzień stracony. Te trzy emocje powinniśmy przeżyć, żeby móc stwierdzić, że to był dzień spełniony. To ja bardzo proszę w wiadomościach SMS-owych pod 664 402 302 albo głosówkach na eskowym Messengerze. Co was dzisiaj ewentualnie zaintrygowało, albo rozczarowało, albo zaskoczyło? W głosówce najlepiej. To, że budzik, to wszyscy wiemy. Jeżeli ktoś dzisiaj go usłyszał, to mógł być zaskoczony, zważywszy na fakt długiego weekendu. 2 minuty po 13. Kasia Węsierska, dzień dobry i zapraszam. Sanah było minęło na początek, ale mamy tego więcej.
11.
11 hitów na lato.
Jeden po drugim. Bez reklam.
Bez reklam.
Radio SK.
Nigdy nie dałeś znać, nie powiedziałeś słowa.